Dobrze się kurwa bawicie. Koncert, impreza, alkohol, jeszcze ta muzyka. Stowarzyszenie Umarłych Raperów? Kurwa, to ja was zajebie. Nikt z was nie wyjdzie stąd.
Raz, dwa, trzy! Góra, góra! Góra, góra! Góra, góra! Góra, góra! Co, co? Co, co? Co, co? Wszyscy!
Dobra. Siemanko, co tam?
Siemanko, cześć. Idziemy na koncert Przyłuca i VBS-a, Sonik jest za kamerą dzisiaj, ale potem się będziemy zamieniać, wiadomo. I idziemy sobie teraz na pawilony, walniemy jakieś piwko i zaraz wracamy do was z nową dawką relacji, świeża, odświeżona forma.
Orientuj się!
Generalnie zmieniliśmy nazwę kanału. Na jaką zmieniliśmy? Dobrze.
Lokalsi. Bo Wassup słabo był pozycjonowany na YouTubie i ja wam pokażę, o co chodzi. 20 i 80 zł tylko.
No. <laughs> Mało pieniędzy. I dla tych, którzy jakby pierwszy raz tutaj są, to wcześniej nazywaliśmy się Wassup, pewnie kojarzycie albo i nie. I teraz zmieniliśmy sobie nazwę. Nazywamy się Lokalsi. Bardziej vlogowy format niż wcześniej. Trochę więcej nas, trochę mniej koncertów, ale nie za mało, spokojnie.
Moje demony mówią do mnie. To czarne dziury i chcą wciągnąć mnie. Jedyny sposób na pokusę to jej oddać się. Kapie mi pot na barki, czuję, jakby to się kiedyś już zadziało. Dark. Trzy wymiary, w każdym jestem taki sam. Trzy wymiary, kurwa, w żadnym jakbyś chciał.
Ale zajebało.
Możesz drugie dla publiki jeszcze zrobić.
Wiadomo, że przed każdym koncertem, słuchajcie, trzeba się dobrze nawodnić, szczególnie teraz, kiedy jest strasznie gorąco. Także no generalnie my tutaj polecamy wodę albo inne takie, kurwa, napoje wyskokowe. Proszę bardzo, Karolu.
Ten ci nie wyszedł, dziękuję.
No nie wyszedł niestety. Zdrowie wasze. Ale nam dobrze idzie vlogowanie, kurwa.
Powiem ci, nie, no nie jesteśmy jeszcze mistrzami.
Mam nadzieję, że jeżeli Przyłu to teraz oglądasz i VBS, i prawdopodobnie Skip, i Jakub Szmigiel, to że nie wyjebiecie.
I Defman.
W każdym razie mam nadzieję, że jeżeli to oglądacie, to zaakceptowaliście naszą relację z tego koncertu. Bo jak nie, to trochę lipa, no.
Żebym ja tego Radlera na marne nie pił. O, dobra, teraz już kojarzę, jak się nagrywa. Sonik, jak się czujesz, idąc przez tą bramę, wiedząc, że wkrótce czeka nas rapowy rozpierdol?
Oczywiście. Witajcie, tam są poziomy.
Dzień dobry.
Jeszcze niedawno to był klub Nie Wiem.
Nie powiem.
Nie powiem.
Podaj dalej, niech to leci na osiedla. Dla ziomali, którym los wszystko odebrał. Podaj dalej i do willi, i do mieszkań. Niech to trafi do was i rozpala serca. Do tych, którzy przepłakali noc niejedną. Do tych, którzy traktowali nas jak ścierwo. Do ziomali, którym deszcz kapie na naje. Dla mordziatych, którzy nie wiedzą, co dalej. Co dalej, co dalej, co dalej?
No to ja ci oddaję kurwa mikrofon.
<laughs>
Powiedz, proszę bardzo, powiedz, jak tam dzisiejszy koncert i wiesz, i jak wrażonka, bo...
No, stary, powiem ci tak, generalnie SURTour, najlepsze eventy w Polsce, najlepsze koncerty w Polsce. Sam doświadczyłeś, Warszawa to był rozpierdol.
No oczywiście, oczywiście.
Miejmy nadzieję, że Bydgoszcz, Giżycko, Poznań, Wrocław to będzie ta sama energia. Skip wyszedł zajebiście, ale kurwa to co zrobił Przyłu z VBS-em, to stary... Do jutra będę się zbierał, albo do przyszłego poniedziałku, stary, bo ja, no nie da się tego opisać słowami, trzeba wpaść, zobaczyć.
Bo ja tylko jeszcze dodam, że support wyszedł według mnie zajebiście. Na tyle, ile było publiki, to zajebiście, naprawdę panowie daliście radę, pioneczka.
Gramy, stary, na pełnej, Piwnica Records, trzeba reprezentować dobrze.
Pioneczka. No, i myślę, że godnie reprezentujecie.
Nie wiesz, staramy się robić to, co mamy robić, tak?
<laughs> Dobra.
Nie możemy sobie pozwolić na to, że będziemy kurwa siedzieć i nic nie robić, tak? No publika, no dajcie kurwa hałas. Nie no, trzeba pokazać tę energię, trzeba godnie zapowiedzieć chłopaków, którzy potem robią kurwa takie show, stary, nie? Taki jest SURTour, Stowarzyszenie Umarłych Raperów, kurwa.
To jeszcze na koniec pozdrowimy Żyda, Taska i Defmana.
Pozdrawiamy Żyda, Taska, Defmana. Trzy osoby, które kurwa zrobiły mega rozpierdol.
Tak jest.
Ja się bardzo cieszę, że mogę z takimi ludźmi grać. Defman, człowiek, który odpowiada za całą realizację moich nagrań. Planuję płytkę dla was i to taką kurwa konkret, więc jakby czekajcie. Defman dokładnie to samo, Żydu teraz też będzie startował z płytką. Mogę zdradzić chyba False Start, więc jakby... No co no.
Takie rzeczy tylko u nas, takie informacje.
Tylko tak, tylko WhatsAppy wiedzą, co się dzieje.
<laughs>
<laughs> Jeżeli chcecie, zobaczyć, jak to jest, kurwa, na trasie SURTour, gdzie między innymi zagra dla was Przyłu, VBS oraz Młody EB, to trzeba przyjechać. SURTour już niedługo w waszym mieście.
Tak jest, zapraszamy, piona i dzięki wielkie.
Łapy za rogi jak jebany.
Jest, udało się!
Mija czas, nie siedzimy już na ławce. Buzi mama, będę jutro na kolację. Moi bracia to rodzina już na zawsze. Życie smakuje jak jebany Jagermeister. Braciak mówi, że za my to jest ważne. Więcej warte niż zdobyć jebaną kaskę. Kocham życie i dziś tak se na nie patrzę. Łapy je za rogi jak jebany Jagermeister.
Hej! Ja myślałem już jak zaczynaliście grać, już wiedziałem, co powiem na początek, bo nasze wywiady zawsze są merytoryczne.
Dla każdego ma inny smak.
Co się odjebało, no.
Co się odkurwiło?
Dokręt.
Pytają szpule, pytają maniurki, pytają chłopaki. Wiktor, zaczniesz, co się odjebało?
Co się odjebało? Odjebał się zajebisty koncert przede wszystkim, ale to nie my odjebaliśmy, tylko odjebali oni, kurwa ludzie, którzy tu przyszli, stary. Ja jestem dalej w szoku, on jest w szoku, moja mama jest w szoku, mój pies jest w szoku i ty jesteś w szoku.
No ja jestem. Ja powiem tak, ja byłem na tyle w szoku, że ja stałem i tak po chwili sobie uświadomiłem, kurwa Karol, ty musisz nagrywać, nie? Bo ja tak stałem i tak wiesz, z mordą nie szczególnie jak wtedy upadliście, nie?
Ja wiem, o czym mówisz.
I tak czekam, nie? Co się kurwa stanie, a potem jak pierdolnęło, ja się kręcę.
No też przez chwilę miałem taką kminkę, że zapomniałem, że mam nawijać, nie? Był taki momencik, że no zaskoczony totalnie. Wiadomo, no spodziewaliśmy się jakby ekipy, spodziewaliśmy się fajnego koncertu dzisiaj, nastawiliśmy się na to, że trzeba zacząć to z przytupem, ale no to, co się <laughs> odjebało, jak żeś powiedział, może jutro opowiem o tym coś więcej, bo póki co to jestem w szoku totalnym, naprawdę.
Dobra, a tak po pierwszym koncercie z trasy, ja możecie powiedzieć, jaki jest na razie wasz ulubiony kawałek do gry?
Chyba Dark po dzisiejszym, chyba po dzisiejszym, no.
Teraz już się Dark wyjebał, co? Bo nie sprawdzaliśmy nawet, nie zdawaliśmy sobie sprawy póki co.
Ja nie byłem pewny, że ten numer jest w ogóle koncertowy, czego grać, ale po dzisiejszym, po tym co się odjebało tam, nie wiem, czy stary widziałeś kurwa z tą drabiną, co się działo, to nie było też w ogóle nic zaplanowane, ja już wziąłem w ogóle za
No, no.
Ja dziś, stary, się czułem jak małpa, jak małpa na parkurze, w życiu czegoś takiego nie przeżyłem.
scenę. Także póki co Dark, Dark, Dark jest ulubionym numerem po prostu.
Wiadomo, ale co, stary, no ja na jazzie zapomniałem, co mam mówić, co mam powiedzieć. Chciałem coś merytorycznego, jak na tych wywiadach <laughs> powiedzieć na koniec chłopakom, dziewczynom, no ale niestety, no zatkało mnie i straciłem mowę w gębie totalnie.
Ja myślę, że nie ma co gadać, to trzeba zobaczyć. I to myślę jest miejsce, żeby zaprosić ludzi na następne koncerty i żeby już nie przedłużać i dać wam odpocząć, bo zasłużyliście na to.
No, odpocząć jak odpocząć, ja to kurwa nie zasnę przez 3 dni chyba po tym, ale dzięki wielkie wam.
Przede wszystkim wariaty, dołączajcie do procederu, przychodźcie na koncerty. My jesteśmy dla was.
Dołączajcie, następne koncerty są na trasie, zapraszamy was serdecznie, my tam będziemy, wy będziecie, wpadajcie, trzeba to zobaczyć, no, tak jak mówisz.
Dzięki wielkie jeszcze raz. Zajebiście było.
Cześć, Hasza. Dobieram do rodziny puzzle. Wszystko się układa, bo muszę mieć pewnych przy sobie, gdy umrę. Wszędzie słyszę hienę, niech to ominie mnie. Też mi oczy otwarte, dzieciak.
Orientuj się! Nie dawaj kurwa palca, opierdoli calutkie ramię ci w mig. Mój zdrajca to zdrajca, nagrałem sequel, bo tutaj nie zmienia się nic. Ugryź się w język, pociągnął za słowa, kogo nazywasz kolego?
Nie ma nic pomiędzy, zważka na ruchy i do następnego. I przekaż to cwelo.
Cześć, cześć. Wracamy właśnie z koncertu SURTour w Warszawie. Jest ze mną Sonik i wracamy teraz
Siema. Ej, pokaż mnie chociaż wszystko.
zatłoczonym nowym światem warszawskim o godzinie 1 w nocy. No może trochę naciągnąłem, bo jest północ. Wracamy z Surturu. Kurwa.
No.
Wracamy z Surturu.
Skąd wracamy, Karol? Bo nie słyszałem jeszcze.
Z Surturu.
Świetnie.
Kurwa, jak to może ktoś mógłby pomyśleć, że to jeden wyraz, Surtur.
Tak.
Trochę jak tortur. Ale to nie, to jest tematem naszych dzisiejszych dywagacji. Nasze dzisiejsze dywagacje są głównie spowodowane koncertem Przyłuca i VBS-a w klubie Poziomy.
W lewo.
I powiedz, Sonik, jak twoje wrażenia? Aż za nie mówił, otóż to ja też, tylko że mogę mówić.
Prawda jest taka, że praktycznie w każdym koncercie, na którym do tej pory byliśmy, a byliśmy już na paru w swojej karierze, wszystkie koncerty wypadają tak z 10 tysięcy razy lepiej niż tak naprawdę kawałki. Więc jak podoba wam się jakiś kawałek, albo więcej kawałków, to na koncercie robią straszny rozpierdol, tak 10 razy lepiej. Także jeżeli lubicie jakiegoś artystę, to wbijajcie szybko do niego na koncert, tak jak my dzisiaj do Przyłuca i VBS-a, albo jakby ktoś powiedział do Przyła i WBS-a. Pozdro dla kumatych. Polecamy trasę SURTour. W Warszawie jeszcze będą, z tego co wiem. Tyle ode mnie.
Chciałem naprostować, przynajmniej ja, bo w jednym z odcinków naszej serii Wassup Wassup, która była tak regularna na naszym kanale, że już jej nie ma, mówiliśmy w superlatywach samych o Przyłucu na tej płycie, znaczy na pierwszym singlu Jazz. Ale VBS, oj, ty mały świrze, ty mały świrze jebany.
To, co zrobił z drabiną.
Gratulacje dla ciebie, tyle od nas, miłość z Warszawy do Suwałek.
Tak.
Suwałek? Suwałek? No, tam gdzie piździ najwięcej w Polsce, najbardziej.
Suwałk.
I to chyba na razie tyle, idziemy do samochodziku, jeszcze potem coś może powiemy wam na w pełni trzeźwo. I wiesz co, może ty chcesz powiedzieć na koniec, bo ja jestem tak rozjebany, że już nawet mam problemy z trzymaniem powiek.
Tak, chciałbym coś powiedzieć.
Proszę bardzo.
Dobrze, także ja chciałbym powiedzieć, że jestem w chuj spocony, kleję się cały i generalnie jest... Przejdźmy tutaj, bo tu jest lepsze światło. Bawiłem się zajebiście i skoro zmieniliśmy jakby trochę format i nazwę, piszcie, czy wam wszystko siedzi, czy wam nie siedzi. Mam nadzieję, że to wypadło jakoś w miarę spoko i da się to oglądać bez cringe'u. To by było na tyle, trzymajcie się do następnego i lokalsi pozdrawiają.
Dobra, i teraz zrobimy takie, że ty zajebiście wsiadasz do samochodu naszego. Siadaj tam, już ci otworzyłem. No wsiądź po prostu, takie będzie to dobre zakończenie. O. Tak, skoro już się zakończyło to pierdolenie, to chciałem was po prostu poprosić o subskrypcję i lajki na naszym kanale i to by było wszystko, bo to się kurwa tylko liczy, to się kurwa liczy, to jest prawdziwy hip-hop. Siemano.